Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać coś nowego, co pojawiło się dosłownie trzy cztery dni temu. A mianowicie chciałbym dzisiaj porozmawiać o projekcie Vires Finance. Jest to kolejny produkt, kolejne uzupełnienie ekosystemu Waves, o którym mówimy, a w zasadzie ja mówię od już dawien dawna. Cały czas dochodzą nowe projekty, nowe, nowe aplikacje, na których naprawdę zarobiłem i mam nadzieję, że Wy też sporo kasy. Zaczęliśmy od ekosystemu Waves, w sensie tej platformy Waves Exchange, gdzie można stakeować Waves, a później przeszliśmy przez lokowanie stablecoinów na nawet kilkadziesiąt procent w skali roku. Teraz gdzieś to tam pospadało do stawek kilku procent w skali roku, co nadal jest fajnym, fajnym rozwiązaniem zarówno na short term, tak, czyli przetrzymanie krótkoterminowe środków, jak i na, na taki dłuższy okres, tak, jakiś semi, może niekoniecznie long, chociaż również można to wykorzystywać, jeżeli ktoś, ktoś tak chce. Później w platformie pojawiła się możliwość lokowania Bitcoina, Ethereum i później, jak już tak całą tą genezę przechodzimy, powstał projekt SwapFi, na którym, czyli projekt do farmingu na, na Wavesie, również o nim mówiłem, traktowaliśmy to jako taki mały gem, który też dał pięknie zarobić wszystko to, co dostaliśmy, tokeny, tokeny swap na samym początku, jako airdrop, jako ci, ci early bird. No, tam też można było kilkaset procent wycisnąć w krótkim okresie czasu. Potem były kaczki, o których też wielokrotnie Wam mówiłem. Tam można było zarobić dużo, dużo więcej, a nadal ten projekt jeszcze rośnie. Natomiast kto w niego nie wszedł wcześniej, kto, kto nie kupił jajek, kaczek, no to niech po prostu żałuje. Natomiast może się odkuć na tym projekcie. Projekt jest, tak jak powiedziałem Wam, kilkudniowy. To, to w zasadzie co można na nim robić, no to po prostu albo lokować wolne środki, albo pożyczać, oczywiście z zabezpieczeniem.
To, co jest najistotniejsze i to, o czym chciałbym Wam powiedzieć, to to, że serdecznie zachęcam Was do tego, żeby coś tutaj ulokować albo coś pożyczyć jak najszybciej, ponieważ na Twitterze Saszy Iwanowa, tak, czyli założyciela Wavesa i tak jakby nadzorującego cały ten ekosystem i wspierający wszystkie projekty na nim oparte, napisał jasno w, w swoim tweetie, może poczekajcie chwilę, zaraz spróbuję go odnaleźć, jeżeli mi się uda, to Wam powiem dokładnie, co napisał i to powinno być jakąś dla Was również wskazówką. Ja też na podstawie tego um, decyduję się tutaj, żeby, żeby coś tutaj ulokować, a dokładnie Wavesy, i też Wam pokażę, jak to zrobić, mimo że ta może stawka nie jest jakaś ekscytująca na ten moment. Natomiast już Wam poczekajcie sekundkę. Mm. Sekundę, sekundę, czy ja znajdę. Eee, jeszcze dajcie mi chwilę, bo niestety on tutaj tyle tego, tyle się dzieje, że generalnie... O, dobra. Eee, Early Birds program is coming, so provide some liquidity before the token is launched. Czyli tłumacząc na polski, program dla tych wczesnych inwestorów nadchodzi. Dołóżcie trochę płynności, w sensie ulokujcie coś, zanim token wystartuje. To, mówimy tu o tokenie vires Finance, czyli powstanie token tej, tej aplikacji, który no zobaczymy, jaką będzie miał, jaką będzie miał u, u, tak jakby użyteczny, jaką będzie miał użyteczność. Natomiast jaką będzie miał, to jest drugorzędna sprawa, natomiast to, co się stanie z jego ceną, no na pewno, na pewno nam to pomoże sporo zarobić. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, natomiast, natomiast mówię, mówię to na tak jakby bazie doświadczenia w poprzednich projektach Wavesa, nad którymi pieczę sprawuje Sasza Iwanow i który sam je poleca. Dobra, czyli generalnie o co, o co chodzi tutaj na, na stronie. Na stronie, tak jak mówię, jest to na razie bardzo pierwotna wersja. Tam, tak jak widzieliście tu przed chwilą, się zmienia, bo jestem już na tej stronie vires kropka finance. Total liquidity to jest dziesięć milionów dolarów. W, w kilka, w kilka dni dwa trzy dni musiały minąć. Natomiast dobra, o co chodzi? Na ten moment strona jest bardzo prosta i to, co możemy zrobić, to ulokować albo pożyczyć Wavesa, ulokować albo pożyczyć U S D N, czyli to Neutrino, ten stablecoin Wavesowy, Tethera, Bitcoina lub Ethereum. I teraz tak, możemy pożyczyć komuś na Wavesa na dwie setne procenta, co jest śmieszną stawką, natomiast, natomiast tu nie chodzi o ten zarobek, tu chodzi o to, żeby po prostu coś ulokować, bo na tym yy, dzięki temu coś tam, coś tam dostaniemy i dzisiaj pokażę Wam, jak ulokować, bo mam akurat tutaj na tym koncie wolne dwadzieścia jeden Wavesów, więc je tutaj ulokujemy, nazwijmy to na praktycznie zero, albo na tyle, ile mam aktualnie w banku, ale nie o to chodzi. Dużo lepiej wygląda tutaj stopa U S D N osiem pięćdziesiąt jeden, natomiast jakbyśmy chcieli pożyczyć, to na siedemnaście. Tether jest pięć pięćdziesiąt pięć, więc no, bez rewelacji, ale bez tragedii. Bitcoin w zasadzie zero na ten moment, Ethereum na ten moment też zero. Natomiast to, co jest istotne, te stopy się zmieniają. Dzisiaj w ciągu dnia, jak przeglądałem kilkukrotnie, U S D N było już też po, powyżej dziesięciu, Waves był w pewnym momencie zero, zero i pół procenta, Bitcoin tu był około trzech, czterech nawet, Ethereum nie pamiętam. Natomiast tak jak mówię, no, na ten moment strona jest bardzo pierwotna, te, te tutaj kwoty, które są polokowane, szału nie robią, ale właśnie w takich projektach w tym momencie wchodzimy, a nie jak projekt będzie już znany, będzie miał kapitalizację dziesięć czy sto razy większą niż ma to miejsce teraz. Wejdzie token, będziemy early birdsami i, i na pewno coś z tego nam skapnie. Dobra, to teraz, żeby Was nie zanudzać, to tylko pokażę, nie będę pożyczał, będę lokował, deponował, a nie pożyczał. Ja raczej tutaj takim magikiem nie jestem. Sama inwestycja w kryptowaluty już wystarczy mi ryzykiem, wystarczy mi takie ryzyko niż jeszcze pożyczać, żeby następnie inwestować. Chociaż wiem, że często da się na tym fajnie zarobić, ale, ale to tak jakby nie moja, nie moja bajka. Dobra, yy, więc generalnie, jeżeli chcemy ulokować którąkolwiek z tych Z tych kryptowalut, no to po prostu klikamy supply. Tutaj wybieramy, tu możemy, jest opcja wypłaty, no ja w tym momencie nie mam nic do wypłacenia, bo jeszcze nic nie ulokowałem. Supply, czyli dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia dwa. Tutaj nam oczywiście mm, pobierze zero zero pięć Wavesa, no bo taka jest opłata. Tutaj mamy to supply, czyli, czyli tą urocznioną stopę zwrotu, ale to jest tak jakby, tak jakby szacowana, to jest podane na ten moment, natomiast ona za kilka minut nawet może się zmienić i, i tak jakby jak tu zacznie ktoś pożyczać Wavesa, no to w tym momencie ta stawka od razu pójdzie do góry. Gdyby to ktoś chciał, no to jak widzieliście, Wavesa można pożyczyć w tym momencie bardzo, bardzo tanio, bo i zero przecinek siedemdziesiąt siedem procent w skali roku, tak więc, więc jak widzicie, no ta stawka jest atrakcyjna, jeżeli ktoś ma pomysł po prostu, co dalej z tym, z tym zrobić i jak obrócić, chociaż z drugiej strony <laughs> można by było Wavesa, nie wiem jak to technicznie zrobić, ale pożyczyć tutaj i, i wrzucić w, w leasing na, na stronie Waves Exchange. Jeżeli ktoś tutaj jest magikiem, to bardzo chętnie proszę o komentarz, czy technicznie tutaj jeszcze jakieś ryzyka nam dochodzą, bo ja w tym momencie ciekawy pomysł do rozważenia. Jeżeli ktoś to, ktoś to ogląda tutaj i, i, i bardziej się zagłębi w temat, to dajcie znać w komentarzu, czy to jest dobry, dobry pomysł, żeby tu pożyczyć i ulokować w leasing na Wavesie. E, dobra, to teraz na koniec, tak jak Wam obiecałem, pokazuję jak, jak po prostu działać, jak lokować krypto tutaj. E, dobra, czyli robimy Wavesa, oczywiście to tak samo działa w każdym przypadku. Supply, robimy max, e, oczywiście nie trzeba max, no wpisujemy kwotę, którą chcemy e, i generalnie klikamy e, tutaj mm, zatwierdź, koszt zero zero pięć, zero przecinek zero zero pięć Wavesa. E, zatwierdzam transakcję. E, teraz chwilę czekamy. Nie wiem, czy tu będę musiał jeszcze hasło podać. Nie, nie będę musiał już hasła podawać. Generalnie już mi się to zdeponowało i w tym momencie, w tym momencie mam tutaj, jak widzicie, statystykę, statystykę konta. Mam to na dolary mi przelicza, czyli trzysta niecałe dolarów Waves. Tak, tutaj też mamy tutaj tą informację. I teraz tylko jako ciekawostkę Wam pokażę, że gdybyśmy chcieli pożyczyć na przykład na przykład byśmy chcieli pożyczyć Ethereum, to dzięki temu mogę pożyczyć zero przecinek zero pięć Ethera. Na rynku jest dostępne w tym momencie osiemdziesiąt pięć Etherów. Więc dajcie znać, jakie tu macie pomysły, czy można tutaj coś fajnie zarobić, bo jak widzicie, ten koszt pieniądza w tym momencie jest, jest bardzo tani. Więc czekam w komentarzach na pomysły, jak na tym dodatkowo zarobić, a tak jak mówię, to co jest najważniejsze, wrzućcie coś sobie tutaj, żeby później nie żałować, tak jak osoby, które nie dostały, nie, nie zaangażowały się, żeby podostawać jajka w, w kaczkach, które teraz takie jajka chodzą ponad pięćset dolarów za jedno, a, a można ich było co najmniej kilka dostać z tytułu różnych airdropów. Także tu może się historia powtórzyć. Oczywiście, tak jak mówię, nie gwarantuję, nie, nie jest to porada inwestycyjna, natomiast z doświadczenia wiem, że, że na tym się zawsze fajnie wychodziło. Także z mojej strony to tyle. Oczywiście zapraszam Was do, do polubienia tego materiału. Mam nadzieję, że, że znów pomogłem Wam odkryć coś nowego, coś, na czym się fajnie zarobi, a przy okazji można tą aplikację wykorzystywać do, do deponowania, jak i, jak i, jak i pożyczania. Tak jak mówię, no musi się tutaj troszeczkę jeszcze to wszystko rozruszać, ale miejmy nadzieję, że z każdym dniem, tak jak mówię, no ja przy nagrywaniu tego materiału mamy total liquidity dziesięć milionów trzysta, jeżeli wy wejdziecie na tą stronę, zobaczycie, że się co chwila zwiększa. I zobaczcie, jeżeli wy będziecie ten materiał oglądać, wejdźcie na stronę i zobaczcie, ile w tym momencie macie tutaj ten total, a na pewno będzie już dużo, dużo większy. Tak jak widzicie, provide liquidity to apply for early bird token distribution. I tego się trzymajmy. Także to wszystko. Dziękuję za, za obejrzenie materiału do końca. Pozdrawiam Was, Krypto Kozak, i zapraszam do kolejnego materiału, a będzie się działo. Trzymajcie się. Cześć.